Cześć, chciałbym Wam zaprezentować radio NAC Wave 2 z Peugeota 308 zamontowany w Peugeocie 407, 2006 rok. Ramka zrobiona własnoręcznie, od frontu dwa USB, mała półeczka, trzecie USB jest w podłokietniku, głównie do Android Auto. Wyświetlacz jest 8-calowy z Citroena C5 Aircross. Całość działa dzięki konwersji CAN-u z 2004 na 2010 poprzez Arduino. Jak widać, wskazania klimatyzacji są cały czas w górnym ekranie. Nawigacja, wszystko działa. Ekran klimatyzacji również jest, odczytuje wszystko, ale nie da się nic zmieniać z panelu dotykowego, aczkolwiek reaguje na zmiany temperatur. Akurat nie, jeśli chodzi o temperaturę, to jakieś tam sekunda jest opóźnienia. Ważne, że pokazuje ustawienia temperatur dla obu stref. Pojazd. I tutaj mamy diagnostykę, która również działa. Ustawienia pojazdu, światła, światła towarzyszące, światła dzienne, automatyczne światła, wszystko działa. Dostęp do pojazdu, ryglowanie bagażnika, komfort, powitanie kierowcy, wycieraczka na wstecznym biegu tylna. Są tutaj również aplikacje Android Auto, MirrorLink, aplikacje są ogólnie samochodu i jeszcze jest CarPlay. Teraz nie pokażę Wam, jak Android działa, no bo telefonem nagrywa mi się nie da naraz. Telefon, Bluetooth, Wi-Fi, spalania pokazuje, również radio pokazuje wszystkie komunikaty, jak jeszcze raz, bo miałem otwarte drzwi i tak dalej. Mam ustawioną akurat 508 kombi. Czujniki parkowania również działają. Także manetka od kierownicy, znaczy pod kierownicą również działa. Podgłaśnianie, przyciszanie, przełączanie źródeł dźwięku.
Także wszystko ładnie pokazuje.
Więcej głosów za niż deputowanych na sali.
Tu jest skrót jeszcze raz na źródła, opcja,
I przewodniczący Dumy mówi, że no żeby nie liczyć tak 1 do 1, bo była usterka techniczna.
ustawienia audio.
O usterkę to ma cała Rosja. Ale jak to mówią nasi specjaliści, panie, kto to panu tak zepsuł? No krótko mówiąc, no nie ma co naprawiać.
Także polecam, bardzo dobre radio.
To trzeba wymienić.
Naprawdę jestem z tego mega zadowolony, a szczególnie z Android Auto, aczkolwiek oryginalna nawigacja też daje radę, jest bardzo, bardzo fajna, także bardzo polecam.
Radio Z przedstawia pierwszy radiowy serial kryminalny w Polsce. I jakość.